Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zaczniemy taki cykl, który sobie wymyśliłem, że mam nadzieję, że nie tylko wymyśliłem, ale i przemodliłem, który warto będzie rozpocząć, a mianowicie cykl, który będzie się nazywał Kościół w ruchu, ruch w Kościele. Stąd te intro, które właśnie widzieliście, w warunkach takich, jak widać, są nieco nieprzyjazne. W dniu nagrywania tego materiału jest 26 grudnia, drugi dzień świąt. Temperatura jest bardzo na minusie. Jest zimno, szaro, buro i ponuro. I to jest nie przypadek, że nagrywam właśnie w takich okolicznościach z jednego bardzo prostego powodu. Światło, które przychodzi, czyli Chrystus, który się właśnie znowu, że tak powiem, w liturgii nam się narodził, w roku liturgicznym, zaczął nam się wczoraj okres Bożego Narodzenia. Tenże Chrystus, który się narodził, przychodzi na świat, który właśnie tak wygląda, jak to wszystko za mną. Świat, który jest, jak widzicie, obumarły. Trochę może szumieć, bo wieje wiatr, ale tu się nic nie dzieje. Tu nie ma życia. Jedyne, co hula po tych martwych trawach, po tej szarości wszechobecnej, jedyne, co tutaj hula, to wiatr. Poza tym nic się nie dzieje. Nie śpiewają ptaki, nie ma żadnych cykad, żadnych dźwięków zwierząt, żadnych odgłosów przyjemnych dzieci bawiących się gdzieś tam na łące. Nic się tutaj nie dzieje. I do takiego świata przychodzi Jezus i to jest pewna metafora tego, w jaki sposób Jezus też przychodzi do nas. Przychodzi do każdego z nas, do mnie, do ciebie. Przychodzi po to, żeby wejść w moje serce, w twoje serce i w twoim sercu na nowo zasiać życie. I po to Jezus przychodzi. Po to, żeby zasiać życie. Przychodzi z życiem. Światło, które rozświetla ciemność. Co prawda nie jest jeszcze ciemno, no bo gdybym nagrywał ten materiał, jakby było ciemno, no to nic byście tutaj nie widzieli. Dlatego nagrywam jeszcze zanim zaszło słońce. Ale tak właśnie wygląda bardzo często. Albo myślimy, że tak wygląda nasze serce. Jeżeli myślimy, że tak jest, to pamiętajmy o tym, że ta pusta łąka naszego serca, przyjdzie taki moment, że znowu się zazieleni, że znowu tutaj rozkwitną ogrody, piękne ogrody, że będzie tutaj pięknie, że będą tutaj latały motyle, pszczoły, że będzie pełno kwiatów, że będzie zielono i kolorowo jednocześnie i będzie przepięknie. A co to ma wspólnego, zapytacie, i pewnie słusznie, z ruchem w Kościele. Rok liturgiczny, który co roku nam się znowu odnawia przez kolejne okresy liturgiczne. Zaczyna się adwentem, poprzez okres Bożego Narodzenia, okres zwykły, potem Wielki Post, okres wielkanocny, potem znowu okres zwykły. I tak co roku, i tak co roku, i tak co roku.
Kościół jest ciągle w ruchu i my, chrześcijanie, też jesteśmy w ruchu. Benedykt XVI, jeżeli dobrze pamiętam, to w duchu liturgii pisał o tym, że życie chrześcijanina jest przedziwne z tego powodu, że jednocześnie już żyje Królestwem Niebieskim, a jednocześnie jeszcze nie. Że chrześcijanin znajduje się ciągle w drodze, choć pomimo tego, że wie, że dotrze już do celu, to pomimo tego dalej jest w drodze. Ten przedziwny paradoks, jak to pisze właśnie Benedykt XVI, owe już i jeszcze nie, jednocześnie. Trochę to porównuję do sytuacji, w której mamy już jutrzenkę, zaczyna się robić jasno na horyzoncie, ale jeszcze nie widać słońca. Ale już rozróżniamy kolory, już widzimy piękno świata, natomiast jeszcze tego wschodzącego słońca nie widać. I w takim momencie znajduje się chrześcijanin od momentu chrztu, czyli od momentu, w którym światłość rozświetliła jego ciemność. Dlatego w pierwszym filmie mówiłem na tym kanale o tym, że Boże Narodzenie i Pascha to są jakby dwa bieguny tego samego święta. Świętujemy to, że Bóg rozjaśnia nasze życie, że Bóg rozświetla nasze życie, że Bóg wciela się, przyjmuje na siebie ludzkie ciało, przyjmuje na siebie ludzką naturę, ukrywa swoją Bożą naturę po to, żeby nas uświęcić. A uświęcenie polega na tym, że my dzięki temu, że On się wciela, możemy się stać tacy jak On. Dzięki temu, że On nas będzie w tym wspomagał. To jest przepiękna perspektywa i dlatego specjalnie o tym mówię w takich okolicznościach, w takim anturażu, gdzie marzną mi ręce, jest mi zimno i chyba widać, że jest zimno. Jest szaro, buro i ponuro. Kadr może jest nieciekawy, ale jednak mimo wszystko, jak zobaczycie, mam nadzieję, za kilka miesięcy ta łąka rozkwitnie. I to samo jest w naszym życiu. Nasze życie rozkwitnie. Tylko trzeba zrobić jeden bardzo ważny krok. Jeden bardzo ważny ruch. Ruch, który jest bardzo fajnie, w przepiękny sposób ujęty we fresku Michała Anioła w Kaplicy Sykstyńskiej Stworzenia Adama, gdzie Bóg, który ma już wyciągniętą rękę do końca, czeka na ten ruch Adama, który tylko tym palcem może dotknąć do Boga. I to jest właśnie to, co my musimy zrobić. Bóg pierwotnie się nam oddaje, Bóg pierwotnie wykonuje wszystkie możliwe ruchy w naszą stronę, żebyśmy mogli Mu odpowiedzieć, natomiast zostawia nam wolną wolę do tego, czy my odpowiemy Jemu. I tak na dobrą sprawę od nas tylko i od naszej postawy zależy to, czy odpowiemy Bogu na Jego wezwanie do miłości. On nas ukochał, On nas miłuje, On chce miłości też od nas, wobec siebie, natomiast zostawia nam totalnie wolną wolę i czy my to zrobimy, czy nie, piłka jest po naszej stronie. Dlaczego Kościół jeszcze nieustannie jest w ruchu? Z takiego powodu, że my ciągle jesteśmy uwikłani w czas i przestrzeń, będąc ludźmi. I dzięki temu mamy możliwość nawrócenia się. I dlatego jesteśmy w ruchu. Bardzo często jesteśmy w ruchu, który prowadzi nas do kratek konfesjonału, do spowiedzi, ponieważ w czymś nie domagamy, nie dojeżdżamy z miłością, którą Bóg nam daje, a nasza odpowiedź nie przystaje do tego, co Bóg nam ofiaruje. I to też jest ciągły ruch. Jesteśmy w ciągłym ruchu, ponieważ idziemy na Eucharystię, dziękować Bogu za wszystko, co otrzymujemy, prosić Go o więcej i o jeszcze i z tym wychodzimy do innych ludzi. Jesteśmy w ciągłym ruchu. I na tym tak na dobrą sprawę polega chrześcijaństwo, na tym, żeby być w ciągłym ruchu. Jakiś czas temu w Ameryce Południowej biskupi zebrali się w Aparecidzie, żeby tam debatować, biskupi Ameryki Łacińskiej, żeby tam debatować nad różnymi rzeczami. I z tego ich zebrania powstał dokument, tak zwany dokument synodu z Aparecidy, czyli miejscowości, w której się ten synod odbywał. I ten dokument, między innymi jego sygnatariuszem był ówczesny biskup Buenos Aires, kardynał José María Bergoglio, późniejszy papież Franciszek. I ten dokument mówi bardzo dużo o tym, że życie chrześcijanina to jest postawa, w której jednocześnie mamy postawę ucznia i postawę misjonarza. I to też zakłada ciągły ruch, ponieważ idziemy do kościoła, do kościoła jako do wspólnoty wierzących, do eklezji, w której się zbieramy, w której się spotykamy i w tej eklezji jesteśmy uczniami, by potem poza tą eklezją być misjonarzami, głosić to, czego doświadczamy właśnie w tej eklezji, w tej naszej wspólnocie, czy to we wspólnocie jakiejś parafialnej, czy we wspólnocie diecezjalnej, czy też może jeszcze w jakimś mniejszym ruchu wewnątrz parafii, gdzie znamy tych ludzi tak na dobrą sprawę, mówiąc kolokwialnie, jak łyse konie, bo tylko wtedy tak na dobrą sprawę prawdziwie możemy wzrastać w wierze, no bo znamy się z tymi ludźmi. Oni wiedzą o nas wszystko i my wiemy o nich wszystko. Tak samo jak w rodzinie, najmniejszej komórce kościelnej, najmniejszej wspólnocie, która istnieje w kościele, czyli w rodzinie, gdzie ja i moja żona znamy się na wylot i nie jesteśmy w stanie siebie oszukać na przykład. I w takiej wspólnocie właśnie wzrastamy na co dzień, w miłości, która jest wymagająca, bywa trudna, ale jest też bardzo przepiękna, która ma też takie swoje momenty, które wyglądają jak świat teraz w tym momencie za mną, a ma też swoje piękne momenty, że wygląda jak świat latem na Bahamach. W tej perspektywie zupełnie inaczej to wszystko się prezentuje. Na koniec tej krótkiej pogadanki chciałbym życzyć Wam wszystkiego dobrego na ten okres Bożego Narodzenia, ponieważ zbliża się też końcówka roku, zbliża się nowy rok. Pewnie wiele z nas podejmuje jakieś nowe postanowienia na ten rok. Warto, żeby to były postanowienia, które naprawdę nas przemienią, ale nie tylko nas, ale też przemienią świat dookoła nas. Niekoniecznie musi to być gdzieś daleko, ale jeżeli zaczniemy przemieniać świat blisko nas, to to naprawdę będzie przepiękne dzieło. I z tym nas dzisiaj zostawiam i widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!